Witam! Jestem Sekarthis, Sekator, ja. Bo to zawsze jestem ja, prawda? A jeśli myśleliście, że w tych wszystkich filmikach to kto inny mówił, to przepraszam, że was zawiodłem i tak wprowadzałem w błąd. Tak, a to jest Etherlords. Niestety, albo stety. A, nie... Dlaczego ja tak przedłużam? Nieważne. Nie robię z tego na razie Zagrajmy w. To jest po prostu filmik specjalny, nieco opóźniony na 100 widzów, czyli tak zwana stuwidzówka. Przynajmniej ja tak to nazywam. Czyli film, w którym nic się nie dzieje. Film, w którym chciałbym wam wszystkim podziękować za to, że jesteście. Że jest was już ponad setka, bodajże 104 albo 105 osób, czy jakoś tak. I cóż, właściwie to głównie tylko tyle. A to dlatego, że no chciałbym te podziękowania. Chciałbym te podziękowania jakoś tak, no, żeby nie były za długie. Ani za długie, ani za krótkie, acz w sam raz. I miałem o czymś powiedzieć, coś miałem, ale chyba zapomniałem. Nie, ja pamiętam, co ja mam mówić. Oprócz dziękuję i tak dalej. Może najpierw kwestia polecenia kanałów, bo nie wiem, może niektórzy spodziewali się właśnie, że będę polecał jakieś kanały, ale że trochę trudno skupić mi się na niemówieniu o samej grze. Ale trudno. Więc ja miałem atak. Szlak bycie. Więc polecenie kanału. Ja nie będę polecał kanału, bo wiecie, to fajnie jest być polecanym, ale trochę głupio polecać. Tak, ja jeśli ktoś chce zobaczyć kanał, który naprawdę polecam, to odsyłam do moich subskrypcji.
Tak, w moich subskrypcjach znajdują się wszystkie kanały, które ja oglądam i które ja polecam. I to nie wygląda za dobrze. Ale jest jedna taka sprawa, prócz podziękowań, bo dziękuję wam jeszcze raz. Jest taka jedna sprawa. Otóż... Kurczę, i znowu się zaciąłem, bo przegrywam, bo wziąłem dziwną talię przeciw jednej z moich lepszych talii w Etherlordsach. W sumie to mogłem to zablokować, ale nieważne. Więc jest taka sprawa. Otóż, skoro nie robię nic na setkę widzów tak naprawdę, czyli żadnego bonusa, żadnego drunk play albo żadnego specjalnego let's playa, to pomyślałem sobie, że zadam wam takie jedno ważne pytanie. I właśnie mój tyłek został skopany. Tak, mój tyłek został skopany, ale nic nie szkodzi. Miałem nadzieję, że to się nie stanie. Ale okej. Weźmy sobie losowo, tutaj też losowo. I to też losowo. Jak tak dalej pójdzie, to zejdzie mi 15 minut gadania o niczym tak naprawdę. Tak. Więc takie jedno ważne pytanie, które brzmi: jeśli jest jakkolwiek gra, z której chętnie byście zobaczyli let's play, właściwie to nie, inaczej. Chodzi mi o grę, o której marzycie, żebym zrobił let's play, znaczy z której marzycie, żebym zrobił let's play. Jeśli jest taka gra, to Chciałbym, żebyście mi napisali w komentarzu jedną, no może dwie, w porywach do trzech, maksymalnie cztery gry. Takie. I nie chodzi tutaj o waszą ulubioną grę. Chodzi na przykład o grę, nie wiem, którą uważacie, że ja zrobiłbym lepiej niż ktokolwiek inny. Szlak! Nie to. Ech. Dobrze. Bo się znowu zaplączę i nie będę wiedział, co powiedzieć. Bo znowu chyba przegrywam przez moje paluchy niezgrabne. Więc jeśli jest jakakolwiek gra, z której marzylibyście, żebym ja zrobił let's play, bo zrobiłbym to jakoś wyjątkowo i tak dalej, i tak dalej, to dajcie mi znać. Nie wiem, żeby nie było tych gier zbyt wiele, ilość powiedzmy, że dowolna, no już nie będę kombinował. Mam nadzieję, że to pytanie wyjdzie, że będzie fajnie. Oczywiście nasz szlak. Kolejna z jednych lepszych talii. Ja to mam szczęście. A niech to. No, pokaż co masz. Pokaż co masz. Znowu mi zabijesz? Okej, chyba znowu przegrałem. Ajajajaj. Specjalne zdolności. Szlag. No niestety.
Tak, robię bardzo głupią rzecz. Bo tak. I tak przegrałem, to co mi tam. No. No właśnie. Więc na tym skończę ten wydłużony odcinek specjalny na 100 widzów. Mam nadzieję, że podobało wam się, jak dostaję łupnia. Następnym razem zrobię taki film, w którym będę wygrywał i w ogóle użyję mojej ulubionej talii i tak dalej, i tak dalej. Tak, więc dla przypomnienia. Jedna, dwie, maksymalnie trzy w porywach do czterech gier, które no, nadałyby się na let's play. Nie obiecuję, że zrobię te gry kiedykolwiek, ale miło by było wiedzieć. I cóż, jeszcze raz dziękuję wam wszystkim. Dość sporo dla mnie, to znaczy, że już jest was cała setka. Ale cóż, do zobaczenia w... Zapewne zagrajmy w Pokémon Crystal, a jeśli jesteście ludźmi z przyszłości, to tym, co akurat robię, albo czymś następnym. Więc do następnego razu, moi widzowie, z tej strony był... Z tej strony mówił, czyli tu był tak zwany Sekarthis, Sekator, po prostu ja. Tak. Nie przedłużając, do zobaczenia!